Siema ziomek, co tam słychać?
Siema, a wiesz, ostatnio nurtują mnie takie pytania i pomyślałem, że ci je zadam.
Więc tak, skoro matka Ziemia, to czemu ma jądro? A co jeśli kamienie są mięciutkie, tylko twardnieją, kiedy je dotykamy? A osoba w samych skarpetach jest naga, a płatki z mlekiem to zupa? Mycie zębów to jedyny moment, kiedy myjemy szkielet? W nocy możemy zobaczyć więcej słońc niż w dzień? A dlaczego czas wolny mija tak szybko? Komórki dzielą się na... Ała!
Sorry ziomek, ale musiałam cię jakoś uciszyć, inaczej rozgryzłbyś największe tajemnice świata.
One more time, one more time, one more time, baby, one more time. Ooh. One more time, one more time, one more time, baby, one more time. Yeah, yeah.